A idzie. Tylko mały, ale ładny. No chodź tu. Boi się. No chodź, nie bój się. O, patrzcie jak ten syczy. Patrzcie jak syczy. Nie mam zielonego pojęcia, co to za wąż, ale głowę podnosi i sycz, syczał na mnie. A ile będzie miał? Ze dwadzieścia centymetrów? A tam patrzcie, jak się pięknie prezentują. O! Jedna idzie w prawo. O! Poszły. Nie wiem, co to był za wąż. Malutki. Ale są większe. A teraz codziennie pada w Bieszczadach. Nie było dnia, żeby nie lało. Słońce, deszcz, słońce, słońce, deszcz. I tak na przemian jest wilgoć. Teraz gorąco i te gady, płazy powychodziły. Można je spotkać, nie? Tak to wygląda, jest pięknie. O, tak mówiłem przed chwilką, patrzcie. Na drodze jest następna. Tym razem jaszczureczka nie rusza się. Patrz jak stoi. O, poszła. Heh. Na każdym kroku jakieś płazy i gady. Nie wiem, czy to będzie widać. A teraz się ptaszki uspokoiły. Nie będę ich niepokoił. O, o, tu gdzieś mają gniazdo. Chyba będzie to widać, patrzcie. W tym miejscu. Ćwierkały przed chwilką, ale u-, usłyszały mnie, specjalnie zwróciłem uwagę na to drzewo.